Dzień dobry Państwu. Witam Państwa w piątkowe popołudnie. Na wstępie chciałem zasygnalizować, że wczoraj miała miejsce pierwsza rozprawa z udziałem wiceburmistrza Godlewskiego, który zasiadł na ławie oskarżonych z artykułu dwieście dwanaście. Do ugody nie doszło, bo to była pierwsza rozprawa pojednawcza. E, mogę tylko powiedzieć, że burmistrz swoimi argumentami nie odbiegł od tego, co reprezentuje podczas posiedzeń Rady Miejskiej. Następne e, posiedzenie będzie dziewiątego kwietnia, gdzie odczytam akt oskarżenia. Wówczas Państwu go zamieszczę, o co go oskarżam, dlaczego tak jest i tak dalej. W międzyczasie pewnie jeszcze będą jakieś rzeczy, które będę związa- relacjonował dla Państwa związane z wymiarem sprawiedliwości, bo jest tego dużo. Ale dzisiaj przejdziemy do rzeczy przyziemnych, przyziemnych, ale bardzo istotnych. Otóż, proszę Państwa, nie dalej jak wczoraj otrzymaliśmy, Rada Miejska otrzymała zaproszenie na posiedzenie połączonych komisji, wspólnych komisji Rady Miejskiej. One odbędą się w poniedziałek o piętnastej. Jak zawsze będę to relacjonował. W czwartek, czyli dwudziestego piątego jest sesja za tydzień. Co tam takiego jest ważnego? Na, na stronie w w w kropka janusz kowalski kazimierz kropka p l zamieszczam pisma, odpowiedzi dotyczące e, sprzedaży nieruchomości gminnych. E, powiem tylko tyle i również będę chciał to wyeksponować, zaznaczyć podczas obrad Rady, że zbliża się koniec kadencji. Za dwa miesiące nas już nie będzie. I nie wiem, skąd taki upór, żeby nagle z dziwnym trafem wpływały wnioski od mieszkańców, od podmiotów gospodarczych o sprzedaży i tak dalej. Przypomina mi to trochę sienkiewiczowskie rwanie tego czerwonego płótna upadającej Rzeczpospolitej. Zostawmy to kolejnej Radzie. Nie wyręczajmy coś, na co, za co nie macie i tak odpowiedzialności, a ona być powinna.
I zróbcie to, radni, zróbmy to po bożemu, po gospodarsku. Dlaczego tak na zapalenie płuc? Inne wnioski mieszkańców leżą już od lat. Słynna ulica Sadowa. G U S kilkakrotnie obiecał i kłamał publicznie, że sprawą się zajmie, okłamywał radnych, okłamywał mieszkańców, że dokumentów nie widział, jak dokumenty były w urzędzie. Potem następnym razem on tych dokumentów nie umie przeczytać, bo ich nie ma. Proszę Państwa, to są rzeczy skandaliczne. piętnastu radnych za posiedzenie przytula po trzysta złotych. Jest cztery i pół tysiąca w, niejednokrotnie w miesiącu z kieszeni podatnika idzie na radę dziesięć tysięcy złotych. I jakie są decyzje? Dziękujemy, panie burmistrzu, jest pan najpiękniejszy. Pro-, proponujemy uchwałę o tym, że burmistrz Kazimierza Dolnego Artur Pomianowski gwarantuje wygrano Miss World, a co najmniej Miss Polonia. Podejmiemy taką uchwałę. Zresztą zaproponuję chyba w tej grotesce. Ale co my mamy z takich rzeczy, o której nikt wam nie napisze? Nie napisze wam burmistrz, media rządowe, czyli te lokalne, które się przeistoczyły z portali kazimierskich na, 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 na weekendowe, nie napisze o tym. Miesiąc temu byś podejmowaliśmy, nawet niecały, uchwałę budżetową. Celowo komentowałem, nie zabieram głosu, bo wiedziałem, co się święci. A już jest zmiana do budżetu i mamy opinię Regionalnej Izby Obrachunkowej, którą załączam, jest pod tym, która oczywiście opiniuje pozytywnie zadłużenie. Dlaczego? Dlatego, że pani skarbnik ma widełki. Jeżeli tego nie zrobi, ma nad sobą kodeks karny. Dlatego robi to dobrze, bo tego się nie da zepsuć. No, to trzeba być wyjątkowo, mieć złą wolę, żeby, żeby to sknocić. Ale nie o to chodzi. Proszę Państwa, zacytuję Państwu jedno zdanie. Emisja papierów wartościowych wskazanych jako źródła pokrycia deficytu w całości spowoduje zwiększenie zadłużenia gminy, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku wynieść powinno dwadzieścia jeden milionów trzysta tysięcy złotych. dwadzieścia jeden milionów trzysta tysięcy złotych.
Te dokumenty załączam na blogu. I do czego teraz wracam? Burmistrz, jak już mówiłem, sporządził projekt budżetu wyborczy. Ale po drodze mieliśmy mnóstwo inwestycji, które były nieprzemyślane, przedwczesne i nieracjonalne. W drugim zaś miejscu mamy przypadki, gdzie istniejąca infrastruktura jest dewastowana. Bo chciałem Państwu powiedzieć, że zarządzanie gminą jest czym więcej i bardziej odpowiedzialne niż zarządzanie własnym rozporkiem. Ale jak ja, Janusz Kowalski, mam przekonać kołtunerię, żeby to zrozumiała? Żeby jakimiś sposobami, a myślę, że mają takie sposoby niektóre, niektórzy radni i radne też, żeby władza wykonawcza pewne rzeczy zrozumiała. I już przechodzę do rzeczy, żeby nie przedłużać. W tej kadencji proponowałem kilka rozwiązań. W dziewiętnastym roku złożyłem projekt do budżetu, do budżetu, aby w czasie pięciu lat, bo tam, jak już mówiłem, nie ma takiej, takiego chemika, który by wytworzył taką maź na bazie, znaczy przypominające chemicznie wazelinę, żeby, żeby można było się tam do burmistrza wedrzeć od tyłu. Nie ma takiego chemika na świecie, nie ma takiego noblisty i chyba długo nie będzie, bo jest taka konkurencja, że masakra. Ale złożyłem wniosek taki konkretny, które pozwoliłoby nam pójść do przodu. Niestety burmistrz przez całą kadencję, przez pięć lat nie umiał się tym zająć, nie miał odwagi cywilnej, podobnie radni. Tak jak już mówiłem, nie chcę się powtarzać, pięknie podsumował pracę Rady Jakub Pruchniak, który podziękował za to, że burmistrz przygotowuje radnym projekt budżetu, a my mamy być cynglami do podnoszenia rączek. Tak hop, hop, tak dalej. Niestety tak to jest. Ci, co próbowali, zapłacili dużą cenę. Wyszydzany Ryszard Rybczyński, zabierane pieniądze i tak dalej. Nie chcę o tym mówić, bo to Państwo znacie, zresztą jeszcze nie raz będę mówił z uporem, z uporem maniaka. Ale Państwu dzisiaj powiem o tych przychodach. Otóż zasygnalizowałem, jaka jest różnica między lokalem gminnym w pobieraniu czynszów byłej baryłki a rynkową. Jest to, oscyluje w granicach rząd wielkości około stu tysięcy złotych rocznie. Burmistrz odpisał mi w, na początku kadencji, że podejmie takie działania, które będą racjonalne, ponieważ od dwa tysiące trzynastego, przepraszam, cytuję z pamięci, mogę się tam o miesiąc pomylić, od dwa tysiące trzynastego nie jest zmieniana umowa, nawet nie jest waloryzowana. Tak, zgadzam się, powtórzę teraz jeszcze, Pisula to zawalił, tak. Przyjdzie moment na to, powiem, może Andrzej dojrzeje do tego, żeby przyznać się do pewnych rzeczy, ale to jest fakt. Nie, radni nie mieli odwagi się tym zająć, ponieważ właścicielami, dzierżawcami jest y, zaplecze, ścisłe zaplecze polityczne burmistrza. Obok są meleksy. Mówiłem i proponowałem, żeby wyznaczyć jedno miejsce przy y, stacji Orlen. Tam jest duża działka i żeby wypracować wspólnie nawet z podmiotami. Czy to ma być przetarg, czy to ma być ryczałtowa opłata po tysiąc złotych od Meleksa. Proszę Państwa, ja nie będę mówił, że tam jest sześćdziesiąt meleksów, tak jak niektórzy mówią. Przyjmijmy, że meleksów wszystkich jest trzydzieści. Po tysiąc złotych to daje nam trzydzieści tysięcy na miesiąc razy dziesięć miesięcy, to jest trzysta tysięcy razy, razy kadencja pięć lat, to jest półtora miliona złotych. To są pieniądze, które były w zasięgu ręki. Bez uszczerbku większego dla tych firm, bo oni się z tym liczą. Kolejna rzecz, handel. Przecież pamiętacie Państwo, jak Krzysztof Nieradka złożył rezygnację z funkcji wiceprzewodniczącego Rady Miejsce, Miejskiej, między innymi dlatego, że, że poczuł się odrzucony i zignorowany, zlekceważony. On nie złożył tego od tak sobie, nie pamiętacie? Proszę, zajrzyjcie do moich komentarzy albo do obrad. Wówczas radna Ewa Wolna mówi: wiem, po sobie wiem, co to jest odrzucenie. Jak ona była traktowana, jak był Pisula. Ja nie zauważyłem, szanowna pani. Czuliście się jak pączki w maśle za Pisuli. Wszyscy. I sitwa, i wyradni. Więc nie ściemniajcie tutaj. Proszę Państwa, handel To są setki tysięcy przychodu. To, co jest teraz, to nie dość, że to jest anarchia, to to jest zamordowanie handlu w mieście. To, co powinno być dominujące, różny handel. A tu mamy monolit. Nie chcę się nad tym wytrząsać, ale złożyłem wnioski, żeby na skwerze, tutaj gdzie pani Monika urządzała sobie happeningi z nowymi roślinkami, pani Monika Arbuz, ciało pomocnicze burmistrza, czyli samorząd mieszkańców, która tam zarządza tym samorządem jak ten y, szef Korei Północnej, tak mniej więcej to wygląda, ja to przynajmniej tak oceniam. I od razu przepraszam za to dygresję, ale zachęcam do obejrzenia sobie profilu. Przepraszam. Zachęcam do obejrzenia profilu Samorząd Mieszkańców. Tam jest kopia wszystkiego, co burmistrz Artur Pomianowski robi. Oczywiście zmieniło się pewne rzeczy, bo były życzenia bożonarodzeniowe w tym roku, już tam jest nawet napisane Boże Narodzenie, ale jeszcze rok temu to było coś takiego, jak było te taki ręcznik na studni. To jest ten sam kierunek. Pani Monika Kubisiarbuz przynajmniej była twarzą Kościoła Kazimierskiego, czy naszej wspólnoty kościelnej. Pracowała, czy tam działała w Akcji Katolickiej i życzenia rok temu zamieściła, albo przynajmniej tolerowała takie, o właśnie, takie, takie życzenia. Przepraszam za to dygresję, bo teraz zaczynają spadać maski, które z powrotem sobie tam marzą sobie te twarze błotem, zakładają te, na te wilcze kły, te baraninę, te, żeby, żeby ludzie nie wiedzieli, bo idą wybory. Oni uważają, że ludzie są głupi. No ja nie podzielam głosu Tomasza Lisa, że ludzie są głupsi niż my myślimy. Myślę, że mają swoje zdanie, i, ale to już jest inna kwestia. I teraz, proszę Państwa, co jest z tym handlem? Na tym skwerze, który został, nie wiem, dobra, nie będę się już wyrażał, bo tutaj algorytmy mi znów tam będę miał kłopot. Mogłoby co najmniej być usytuowane dziesięć straganów. I mogłaby być te kwiatuszki pani Moniki również, to wcale by nie przeszkadzało. Może jedna alejka i to by było wszystko do zrobienia. dziesięć straganów Po tysiąc pięćset złotych. To jest dokładnie tyle, ile pan burmistrz wydzierżawia swoim znajomym, czyli właścicielom, e, dzierżawcom, przepraszam, e, jatek, tysiąc pięćset złotych. Tam za sto metrów kwadratowych niemal e, znajomi pana burmistrza płacą tysiąc pięćset złotych. I ja proponuję, żeby było nie więcej jak tysiąc pięćset, nie trzy, jak jest w drodze przetargu, ale też nie tysiąc, jak też znajomi pana burmistrza mają za zajęcie pasa drogowego stragany. Tylko sprawiedliwie tysiąc pięćset złotych. Oczywiście można tutaj yy, negocjować, można to wypracować, ale cokolwiek zróbmy, ale nie zrobiono nic. dziesięć straganów, chociaż ja wiem, że tam by się zmieściło co najmniej drugie tyle, ale nie róbmy, dobra, niech to wygląda estetycznie, dziesięć straganów, to mamy, proszę Państwa, piętnaście tysięcy w miesiącu. Niech to będzie w roku sto tysięcy. To pół miliona daje przez kadencję. To jak żeście Państwo pomylili, po, policzyli, to co proponowałem, to jest w granicach minimum trzech, czterech milionów złotych w kadencji, który mogłoby przynieść przychód do gminy bez uszczuplania kieszeni, zbytnio kieszeni podmiotów gospodarczych. Nie zrobiono w tej kwestii nic. Jest anarchia, jest handel gdzieś pod wałem, jest syf. Zasłany dworzec P K S, zniszczono ludziom nawet możliwość odbierania chleba z jadłodzielni, gdzie piekarnie miały nadmiar i dzieliły się chlebem, ale to też sitwie nie przeszkadzało. I rękoma przewodniczącej samorządu mieszkańców, pani Moniki Kubiś-Arbuz, odebrano nawet łyżkę strawy. Tego żeście chcieli i tego żeście dokonali. Cieszcie się, bądźcie dumni, że przez was ludzie głodują. Zapraszam we wtorek. Podsumuję to, co działo się na połączonych komisjach. W niedzielę ważne uroczystości rocznicowe związane z Powstaniem Styczniowym. Będę relacjonował. Są również jasełka przedszkolne. Też będę relacjonował, zrobię z tego film, żeby to ludzie byli, bo to są bardzo fajne rzeczy i bardzo ważne. Ktoś może wspomni po latach, przypomni sobie, że jako dziecko występowało na takim ważnym wydarzeniu.